Epufloor Akustyka zajmuje się dostarczaniem różnego rodzaju rozwiązań akustycznych, również tak wymagających jak rozwiązania akustyczne do siłowni i klubów fitness. Siłownie i kluby fitness są bardzo specyficznym środowiskiem akustycznym, powiedzmy to w ten sposób. Wymagają specjalnego podejścia, nie tylko akustycznego, ale także uwzględnienia potrzeb komfortu osób ćwiczących i ich bezpieczeństwa. Najlepszym rozwiązaniem technicznym do tłumienia dźwięków uderzeniowych jest podłoga pływająca. Dodajmy, że siłownia przede wszystkim hałas, jaki generuje, jest to hałas wtórny pochodzący od energii, mas czy ciężarów spuszczanych na podłogę siłowni. Dlatego podłoga pływająca będzie najlepszym rozwiązaniem technicznym, które będzie służyło do eliminacji tego niepożądanego zjawiska. Jeżeli mówimy o podłodze pływającej, to mówimy po pierwsze o izolacji akustycznej pionowej, którą w pierwszej kolejności należy zainstalować. W drugiej kolejności instalujemy izolację poziomą. Na tym modelu, w tym przypadku jest to punktowa izolacja z gumowymi elastomerami. W zależności od tego, jakie właściwości, jaka tłumienność jest potrzebna, można zastosować elastomery z granulatu gumowego, takie jak ten, z granulatu gumowo-korkowego, takie jak ten, elastomery wykonane z pianki poliuretanowej. Tutaj mamy piankę poliuretanową o różnych gęstościach dla osiągnięcia optymalnego efektu. Oraz układy sprężynowe. Na warstwę elastyczną następnie będę montował to w kolejności montażu. Montujemy szalunek tracony. Szalunek tracony montujemy po to, po pierwsze, żeby zabezpieczyć dosyć wrażliwą, jakby nie było, warstwę elastyczną od całego ruchu, który odbywa się na budowie, a także, żeby nadać sztywną podstawę wlewce betonowej, która w następnej kolejności będzie montowana.
W ten sposób, proszę zwrócić uwagę, otrzymujemy płytę betonową, która już jest elastycznie oddylatowana od stropu budynku w części poziomej, w płaszczyźnie poziomej oraz w płaszczyźnie pionowej. Czyli wszystkie uderzenia, wszystkie udary, które idą tutaj na tę wylewkę, są w znacznym stopniu ograniczone w kierunku poziomym, a przede wszystkim w kierunku pionowym, a przede wszystkim w kierunku pionowym. A następnie wylewkę wykańczamy matami gumowymi o różnej gęstości. Po pierwsze, to wykończenie daje nam dodatkowych kilka decybeli zysku, a także, jak już sprawdziliśmy wielokrotnie, jest optymalne dla bezpieczeństwa zawodników. Po pierwsze, zapewnia dobre trzymanie obuwia do nawierzchni. W takim odczuciu pod stopą nie jest zbyt grząska, więc osoba ćwicząca czuje się bardzo pewnie i stabilnie na takiej podłodze. A wreszcie jest to nawierzchnia, która jest bardzo prosta w utrzymaniu. Wystarczy mopem z niewielką ilością detergentu ją przetrzeć, żeby zachować ją w należytym stanie. Podłoga tego typu została przez nas przebadana w laboratoriach Politechniki Śląskiej i otrzymaliśmy wynik 45 dB, równym 45 decybelom przyrostu izolacyjności akustycznej od dźwięków uderzeniowych wykonanym w teście według ISO 10140. To nie jest jedyna konstrukcja, którą oferujemy, aczkolwiek zasada działania zawsze będzie podobna. To znaczy warstwa elastyczna, betonowa wylewka pływająca na warstwie elastycznej i wykończenie z mat gumowych. Dziękuję.